Witam Was w czwartkowym odcinku, czwartkowym popołudniowym, czyli nieco dłuższym niż ta cała nasza seria W30. I dzisiaj skoncentrujemy się na tylko jednym temacie, bo tak staramy się robić w tych długich czwartkowych odcinkach, czyli na kształtowaniu polityki cenowej. Nie jest to nic jakiegoś bardzo rozbudowanego, bo tak naprawdę polityka cenowa to nic innego jak odpowiednie dopasowanie ceny produktu do konkurencji, możliwości nabywczych rynku, na którym jesteście i tak naprawdę segmentu rynku, w który celujecie. Bo to nie zawsze jest tak, że to produkt wyznacza segment. Czasami to marketing wyznacza segment, a cena produktu, produkcji produktu jest od niego zupełnie oderwana. Więc jeżeli chcemy porozmawiać o polityce cenowej, to musicie na początek, jakby to powiedzieć, no to jest bardzo wieloaspektowe. Ok, lecimy z tej strony. Zakładamy, że jesteście producentem danego produktu i chcecie wejść na rynek. Co musicie wziąć pod uwagę? Możecie również importerem wyłącznym do danego kraju, albo jakby jesteście producentem, ale tak naprawdę jakaś fabryka dla Was wykonuje dany produkt. O to mi chodzi, tak? I to Wasza marka, Wy sygnujecie, Wasza marka jest obecna na tym rynku i to od Was zależy, ile ta marka będzie kosztowała. O, to jest jedno założenie. Rozpatrzymy sobie kilka takich założeń. Więc w tym założeniu musicie, no oczywiście, wziąć pod uwagę cenę produkcji i to jest pierwsze Wasze założenie, no bo nie możecie ceny zrobić niższej niż ta cena produkcji plus Wasze koszty plus zakładany na tym zysk. Tak więc tutaj teoretycznie bardzo prosto można by wziąć X cena produkcji, Y koszty pośrednie, Z wasz założony zysk, tak, i wyjdzie Wam <clears throat> jakaś wartość, za ile można by produkt sprzedawać. No i tak robi większość, zdecydowana większość sprzedawców, co nie jest w mojej ocenie najrozsądniejsze. Aczkolwiek nie wiem, czy powinienem się kłócić z większością, ale jak wiecie, ja się nie zawsze z większością zgadzam. <clears throat> Więc uważam, że to nie jest dobra polityka. Dlatego, że to jest tylko jeden, te trzy elementy, które wymieniłem, są tylko jednym z składowych ceny. Bardzo istotną składową ceny jest to, w jaką półkę cenową w ogóle chcecie celować z produktem. Czyli na przykład jeżeli z góry zakładacie, że wasz produkt ma być w półce, nie wiem, średniej wyższej, na tej się znam, więc o tej mogę mówić, tak? Czyli jeszcze nie premium, czyli cena jeszcze gra rolę jakąś, Ale już nie tanie, już nawet nie średnia, czyli średnia wyższa. W tą półkę chcecie wcelować. No to musicie zrobić analizę na rynku, ile kosztują produkty w półce średniej wyższej konkurencji. Tak? Czyli na przykład sprawdzacie, że najpopularniejszy producent, do czego by tutaj można było to przyrównać? Na przykład, o, mamy sobie zszywacz i chcecie wprowadzić na rynek zszywacze pod własną marką. Tak więc sprawdzacie, najpopularniejszy producent zszywaczy, nie wiem, czy to jest akurat ten, bo ja się nie znam na zszywaczach, ale to jest taka dość popularna firma, prawda? Sprzedaje swoje zszywacze w takich cenach, w tej półce cenowej. Wy chcecie się uplasować, załóżmy, wyżej od niego. No więc już macie pierwszy punkt odniesienia. Sprawdzacie mniej popularnych producentów, czy oni się plasują niżej od tego najbardziej popularnego, czy może właśnie wyżej jeszcze i wtedy trzeba być jeszcze wyżej niż oni, bo na razie nie ustalamy ceny sprzedaży, na razie ustalamy półkę cenową, w której chcecie zaistnieć. Tak? <clears throat> I znajdujemy sobie taką wycenę, taką półkę cenową, która jest dużo ponad przeciętną, jest w segmencie drogich produktów, ale jeszcze nie jest w segmencie produktów z kosmosu, tak? Czyli no jeszcze to nie jest zszywacz za 1000 zł. Bo takie na pewno też są, jakbyście poszukali na rynku gdzieś. I pewnie są ładne i funkcjonalne i w ogóle super. Myślę, że nawet za 5000 by można było zszywacz znaleźć bez specjalnego problemu. I załóżmy, że ustaliliście, że średnia cena zszywacza danej wielkości na dane zszywki wykonanego w danej jakości to jest 100 zł. Nie wiem, czy tyle jest, ale załóżmy, że tyle jest. Bardzo drogie zszywacze to jest 1000 zł, a wy chcecie być gdzieś w połowie drogi, więc niech wasza cena będzie 550. Tak? Zauważcie, że w ogóle abstrahujemy od kosztu produkcji zszywacza. Tak? Zakładamy sobie, że chcemy być w danej półce cenowej. No i teraz trzeba sprawdzić, czy w tej półce cenowej w ogóle są jakieś zszywacze. Czy już ktoś to zrobił, a jeżeli to zrobił, to czy w tej półce cenowej cokolwiek się sprzedaje. I teraz sobie balansujemy, bo może się okazać, że w tej półce cenowej w ogóle nie ma produktów, bo produkty są w dużo wyższej półce cenowej, a potem w dużo, dużo niższej. Co może od razu nasunąć Wam taki pomysł, że być może no nie ma ludzi, którzy są chętni zapłacić 500 zł za zszywacz, ale na przykład są tacy, którzy mogą być chętni zapłacić 300, bo ci, że są tacy, którzy zapłacą 1000, to wiemy na pewno. Tak, jest takie grono ludzi, dla których cena nie ma znaczenia, znaczenie ma ekskluzywność danego produktu. I jeżeli ekskluzywny zszywacz będzie za 1000 zł, to oni wydadzą 1000 zł tylko po to, żeby mieć ekskluzywny zszywacz.
<clears throat> Tak? To jest półka za klientów, tak zwana półka premium. Do niej bardzo trudno wejść, ale da się wejść. Półka średnia wyższa to jest taka półka, w której celujemy w człowieka, który chce mieć coś lepszego niż mają inni, ale jeszcze nie stać go na premium. Tak? I tak ustawiamy sobie cenę. Jeżeli już wymyśliliśmy sobie cenę, sprawdziliśmy, że gdzieś koło tej ceny faktycznie są jakieś produkty i nasza jest ciutkę wyższa, tak, to od tego momentu możemy zaczynać coś z tą ceną robić. Czyli na przykład zamawiamy produkt. Teraz musimy zamówić produkt, który będzie odpowiednio dobrze wykonany. Tak? Nie musi być super, idealny i w ogóle high-end, bo high-end jest za 1000. A my powiedzmy zatrzymaliśmy się na 350. Więc zamawiamy produkt, który będzie wykonany lepiej niż inne produkty, ale nie będzie jakimś high-endem, bo bez przesady nie musi być. Wychodzi nam cena produkcji jakaś, powiedzmy 50 zł. Z całą logistyką, ze wszystkimi kosztami, niech to będzie 100 zł na biurku. Taka powinna być cena. I zaczynamy je sprzedawać za 350 zł. No oczywiście powiecie, no ale przecież tego nikt nie kupi, to jest za duże przebicie, to w ogóle nie ma sensu. Otóż nikt nie kupi, póki nie wytworzycie wśród osób potrzeby posiadania tego produktu, konkretnego. Czyli nie stworzycie dookoła produktu odpowiedniej legendy, że jest super trwały, że jest niezawodny, że jest najlepszy na świecie, a do tego jeszcze sam Wam liczy, ile zszywek zużyjecie. Tak, żartuję oczywiście z tym ostatnim. Może ktoś kiedyś wyliczy taki zszywacz, może to dla kogoś będzie istotny parametr, nie wiem. Chodzi o to, że jeżeli chcecie zarobić dużo na produkcie, to trzeba zrobić legendę do tego produktu. I legendę to nie znaczy, że jest historyczny i w ogóle, tylko legendę to znaczy, że jest dobrze opisany, że trafia idealnie w potrzeby. Czyli na przykład bierzecie jakieś tańsze zszywacze, sprawdzacie, co z nimi jest nie tak, dlaczego człowiek mógłby chcieć mieć lepszy. Tak, ja na przykład mam ten i wiem, że on jest fajny. Tak, ale zanim kupiłem ten, zużyłem ileś zszywaczy, które miały jakieś wady. I szukając zszywacza kolejnego, znajdowałem, jakby eliminowałem kolejne wady tych zszywaczy. Ten jest świetnym zszywaczem, ale znowu ma na przykład jeszcze jedną wadę, czyli wchodzi do niego za mało zszywek. Tak, ja nie lubię codziennie czy co 2 dni doładowywać zszywacza, wolałbym tu zapakować naraz pudełko zszywek i mieć go cały czas zapakowanego, tak? Czyli dla mnie on jeszcze powinien mieć jakiś dodatkowy zasobnik na zszywki na przykład. Co już jest, gdyby znalazło się to w waszym zszywaczu, to byłoby to jakimś atutem, który mnie przekonałby do tego zakupu, tak?
W sumie tyle tak naprawdę, bo poza tym bardzo dobry zszywacz. Mam go już jakiś czas i jeszcze się nie zepsuł. Chodzi fajnie, płynnie, nie za twardo, nie za miękko. No, ta firma potrafi robić zszywacze po prostu. I chodzi o to, żeby pokazać, że wasz produkt potrafi robić to samo, co inne produkty, ale potrafi robić to lepiej. Tak, jest wykonany z lepszego materiału, jest przyjemniejszy w dotyku. Na tym musicie zabazować. Jeżeli mówimy o produkcie prostym, bo jeżeli mówimy o produktach innowacyjnych, no to tam jakieś funkcje, tak? Czyli że jest to na Wi-Fi, że jest smart, że da się wyłączyć z telefonu, że ma jakąś funkcję alarmowania dodatkowego, tak? Wszystkie takie informacje bardzo dobrze działają na te osoby, które chcą podnieść jakość swojego życia. A większość z nas, z tych, którzy mają pieniądze oczywiście, a to są nasi klienci, chce podnieść jakość swojego życia. Tak? Pamiętajcie, że przy tej skali, na jakiej możecie sobie pozwolić na Allegro, w sklepie internetowym, no nie pozwolicie sobie na to, żeby być Biedronką. Tak? Czyli nie celujcie w te najniższe półki cenowe, bo to nie ma sensu. Nawet Biedronka już to zrozumiała i nie jest już tanim sklepem, tak jak była na początku. Tak? Już nawet Biedronka się nauczyła, że sprzedawanie najtańszych produktów nie jest dobrym pomysłem. To był dobry pomysł na wejście na rynek. W tej chwili Biedronka jest już dość drogim sklepem, tak naprawdę. <laughs> Więc półka cenowa i odpowiednio dopasowany do półki cenowej produkt. Teraz jak jeszcze można sprawdzić, co będzie dobre dla waszej półki cenowej? Jeżeli, załóżmy, chcecie sprzedawać produkt w Polsce, wiecie, jaka jest siła nabywcza przeciętnego Kowalskiego z klasy średniej, mniej więcej. Nawet możemy się zasugerować tym, że średnio zarabiający Kowalski zarabia sobie, jakby ta klasa średnia Kowalskich to jest średnia krajowa plus ileś, tak? Jeżeli chodzi o dochód mniej więcej. Podobno bogaty Kowalski to jest taki, który zarabia 7000 na rękę, nie wiem. Nie czułem się bogaty zarabiając 7 na rękę, ale tak mówią statystyki i tyle. I teraz na przykład możecie posprawdzać po Europie dookoła, tak? Gdzie jest podobny współczynnik wynagrodzeń i jakie produkty tam się dobrze sprzedają dla klasy średniej. Na przykład, tak? To jest jakiś rynek. Ja ostatnio się bardzo zdziwiłem, jak zacząłem sprawdzać, gdzie w Europie najlepiej sprzedają się produkty Livolo.
<clears throat> I jak sprawdziliśmy, w jakich krajach najlepiej się sprzedają, to się okazało, że, no pomijając to, że najlepiej sprzedają się w Polsce, ale bardzo dobrze też się sprzedają na Słowacji, bardzo dobrze sprzedają się w Rumunii, dobrze sprzedają się na Węgrzech. Za to średnio dobrze sprzedają się we Francji, a już w ogóle kiepsko sprzedają się w Niemczech. I zaczęliśmy analizować dlaczego. Dlaczego tak jest, że dobry produkt w jednych krajach sprzedaje się dobrze. Ważna uwaga dla Was, Livolo jest wycenione w całej Europie tak samo. Jeżeli przeliczycie sobie cenę produktu przez euro, to w całej Europie cena katalogowa jest taka sama. A w każdym razie bardzo, bardzo zbliżona. Czasami jest tak, że niektóre produkty są trochę droższe, inne tańsze, ale summa summarum, jeżeli urządzalibyście całe mieszkanie, to w przeliczeniu na euro w całej Europie cena będzie podobna. Jak zresztą każdy globalny produkt, tak? Stąd się wziął też na przykład coś takiego chyba było jak indeks Maka, czyli sprawdzenie, ile hot dogów możecie kupić za średnią pensję w danym kraju i to był taki indeks, który obrazował zamożność obywateli danego kraju. Livolo ma podobnie skonstruowaną politykę cenową, czyli wszędzie kosztuje podobnie, jeżeli przeliczymy, to sprowadzimy do jednej waluty. <clears throat> Ale nie o to chodzi. Wracamy do tego, gdzie się najlepiej sprzedaje i jakie wnioski z tego były. Nie wiem, czy one są w 100% trafne, bo są to moje wnioski, ale ja obstawiam, że Livolo w Polsce i w krajach bloku wschodniego, byłego bloku wschodniego, sprzedaje się bardzo dobrze z jednej bardzo prostej przyczyny. Bo cena tego produktu idealnie trafia w zamożność klasy średniej. Po prostu. A nawet można powiedzieć, że już powoli przy takiej dewaluacji pieniądza, jaką mamy w tej chwili, tej takiej, nie chcę mówić, że średniej niższej, ale taka średnia minus troszkę. Już tą klasę też zaczyna na to być stać, na ten produkt. Tak, ten produkt wolniej drożeje, niż inflacja zżera nasze pieniądze, w związku z czym coraz więcej osób na to stać, no bo siłą rzeczy podwyżki pensji jakieś są. Zarabiamy coraz więcej. Nawet w ostatnich latach to tempo wzrostu pensji było całkiem niezłe. Więc zarabiając coraz więcej, a włącznik nie drożeje coraz szybciej, coraz więcej ludzi na niego stać. Ale on jest tak wyceniony, że znakomita większość ludzi kupi dużo, dużo tańsze produkty i w ogóle do nas nie przyjdzie, bo jesteśmy dla nich za drodzy. Ale jesteśmy idealną półką cenową dla tych, którzy chcą aspirować wyżej.
Tak? Czyli jesteśmy taką idealną półką cenową dla osoby, która już coś tam zarabia i chce poprawić swoje życie. Chce mieć coś fajniejszego niż miała do tej pory. No i może kupić kolejną, lepszą, nowocześniejszą serię włączników mechanicznych. One będą troszkę tańsze niż nasze, a może kupić nasze szklane włączniki, zapłaci znowu więcej niż zakładała pewnie, że zapłaci, ale jakby ma widoczny przeskok jakościowy, tak, wizualny. Więc stąd ci ludzie kupują te włączniki. Tymczasem w Niemczech, gdzie średnia krajowa w przeliczeniu na euro jest zdecydowanie wyższa niż w Polsce, ten włącznik w tej cenie plasuje się w klasie produktów, na które stać powiedzmy każdego, tak naprawdę. Dokładnie każdego. W związku z czym, jeżeli każdego na to stać, to nie jest atrakcyjny. Tak? W Niemczech ten produkt musiałby być sporo droższy, żeby się tak samo dobrze sprzedawał jak w Polsce. Ja wiem, że być może Wam się to wyda pokrętną ideologią, ale w mojej ocenie tak to działa. Produkt nie może być zbyt tani, bo jeżeli będzie zbyt tani, to ludzie nie będą mieli motywacji, żeby go kupić. A jeżeli jest odpowiednio wyceniony na dany rynek, to ludzie mają motywację, żeby go kupić. W 2013 roku, jak zaczynaliśmy sprzedaż tego produktu, siła nabywcza przeciętnego pracującego Polaka była znacznie mniejsza niż w tej chwili w 2020 i produkty Livolo sprzedawały się zdecydowanie trudniej. Tak naprawdę w złotówkach wzrost ceny od 2013 do dzisiaj był o 10% tego produktu. Tylko 10%. To był wzrost ceny wynikający z pewnej różnicy kursowej, tak? Że musieliśmy skompensować różnicę kursu i podnieść tą cenę. No to nie my nawet, tylko importer. <clears throat> A ludzie zaczęli zarabiać znacząco więcej. Tak? Wtedy trafialiśmy do klasy takiej prawdziwej klasy średniej z tym produktem, tej prawdziwej klasy średniej i nawet trochę średniej wyższej jeszcze w Polsce za wiele nie jest. W tej chwili, po tym jak wzrosły pensje w Polsce, siła nabywcza przeciętnego Polaka też wzrosła, ten nasz produkt zszedł ciutkę niżej, jakby możliwości, w związku z czym automatycznie bardzo zwiększyła się paleta potencjalnych odbiorców i trafił idealnie. Ale tak jak mówię, w Niemczech czy we Francji to jest takie jeszcze troszkę inaczej, tam jest jeszcze inna specyfika rynku trochę, ale w Niemczech, który jest rynkiem dość podobnym do naszego, tylko lepiej <laughs> zarabiającym po prostu, zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o przeciętnego Hansa, to To ten produkt nie jest plasowany jako produkt, który poprawi Twoje życie. On jest po prostu jako... Mamy plastikowe włączniki, mamy szklane włączniki. One są gdzieś tam obok siebie, tak? Bo są porównywalne cenowo tak naprawdę. Więc ważne jest na tym przykładzie, żebyście wprowadzając produkt na rynek z góry określili, do kogo chcecie trafić i tak kształtowali politykę cenową, żebyście trafili do możliwie szerokiego grona osób, ale też nie próbujcie trafiać do wszystkich, bo jeżeli produkt będzie za tani, to ci najtańsi odbiorcy, najbiedniejsi odbiorcy pewnie go kupią, ale wy na tym nie zarobicie, a jeżeli będzie za drogi, to bardzo zawęzicie grono odbiorców. Tak więc tak musicie kształtować politykę cenową w przypadku bycia producentem i wprowadzania oryginalnego rozwiązania na rynek. Teraz druga działka, czyli wprowadzamy rozwiązanie, które już jest na rynku. Czyli załóżmy długopisy, o tak, tak? Mamy długopisy, jest milion długopisów, milion producentów, jest tego wszystkiego bardzo, bardzo dużo i chcecie je wprowadzić na rynek. No to co możecie zrobić? No niestety musicie sprawdzić, co się dzieje na rynku i albo dostosujecie waszą cenę do ceny średniej rynkowej danego produktu i będziecie próbowali tam walczyć. Jeżeli to wam da zarobek, to jest ok. Albo musicie znowu zrobić cenę trochę wyższą, żebyście zarabiali, ale zacząć dorabiać do tego marketing. Tak? Czyli tworzyć legendę tego produktu, tworzyć marketing, co jest, pokazywać ludziom, jakie ich problemy rozwiąże posiadanie tego konkretnego długopisu. Tak? Dlaczego warto kupić ten, który będzie powiedzmy 2 razy droższy, tak? Taką legendę stworzył Parker. I dlaczego długopisy Parkera? Ja nie mówię o piórach, bo pióra Parkera to jest trochę inna liga, ale długopisy Parkera są kilka razy droższe od zwyczajnych długopisów, dlatego że jest legenda dookoła tego, że to jest marka. Tak? Więc jeżeli chcecie sprzedawać drogo produkty, które mają swoje odpowiedniki na rynku, no to musicie stworzyć do tego legendę. Chyba tyle, jak kształtować politykę cenową. Ja Wam zawsze będę doradzał, sprzedawajcie troszkę drożej niż konkurencja i to zapewni Wam i tak klientów, a zysk troszkę lepszy niż konkurencji. Z czasem troszkę więcej pieniędzy niż ma konkurencja na reklamę. Z czasem tą konkurencję zadepczecie własnymi reklamami, jeżeli na te reklamy będziecie w stanie zarobić. Także tyle, jeżeli chodzi o kształtowanie polityki cenowej. Mam nadzieję, że coś Wam pomogłem w tym odcinku. A widzimy się jak zwykle w tych naszych codziennych odcinkach. Chyba jeszcze do wtorku, jeżeli dobrze policzyłem, to we wtorek kończy się 30. odcinkiem. Także zapraszam do oglądania i widzimy się nawet choćby jutro rano. Na razie, cześć.